Witam bardzo serdecznie na G4 Skinsie. Ja jestem Santiago i oczywiście najlepszy tutaj kodzik na G4 to jest również Santiago. Możesz sobie go wpisać, żeby otrzymać 5% więcej przy każdym ewentualnym depozycie, do czego nie zachęcam. I oczywiście skrzynkę na start Milspeka również też dostajesz w takim wypadku, jeśli wcześniej się nie było na stronie właśnie takiego Milspeka, możesz sobie wtedy otworzyć całkowicie za darmo. Dzisiaj od 100 zł do kosy. Zapytasz się mnie, Santiago, dlaczego masz 105 zł? No 105 zł mam z prostego powodu, no bo kodzik Santiago dodaje ci 5% więcej, więc przy ewentualnym, powtarzam, depozycie miałbyś 105, także spróbujemy dzisiaj właśnie z tej przysłowiowej stówki zrobić coś fajnego. Mam nadzieję, że już za pierwszym razem uda nam się bitwę wygrać. Ciebie serdecznie zapraszam oczywiście na Discorda z tego miejsca, żebyś sobie sprawdzał najnowsze konkursy i rozdania na Discordzie, a ponadto przypominam Ci również, bo może nie dotarła do Ciebie ta informacja, na koniec lipca, a dokładniej 1 sierpnia rozdaję dla Was dwie koski do CS-a. Szczegóły znajdziesz też na Discordzie, więc wszystko co ważne na temat kanału znajdziesz właśnie na Discordzie. Tam jest skondensowana wiedza. Tak, skondensowana wiedza. Opportunity sobie dodam, bo to jest naprawdę dobra skrzynia. I taka bitwa z tymi czterema skrzyniami różnego rodzaju na trzy osoby sobie chyba walnę. Chociaż dobra, zróbmy na dwie na trybie zwykłym. Złotóweczka jeszcze mi została, także tutaj no chyba skinek dla widza jakiś. Nie no, za złotówkę nie będę wam rozdawał. Są droższe skiny na Discordzie, więc no tam cię właśnie zapraszam. Już pierwsza skrzynia daje nam z makami, tutaj jakieś szaleństwo z makami, ale nie są jakieś wybitne te skiny do maków. Jak na razie, bo ta skrzynia potrafi naprawdę dobrze rzucić i potrafi naprawdę niezłe skiny tutaj podarować. Zobaczmy, jak będzie z kolejnymi skrzyniami. Jeszcze 5 z makami, znaczy w sumie jeszcze 3 przed nami z tymi makami. Tak. To jest palma? Tak, palm, mak, palm. Dwie do końca. Mamy malachita, to jest dobry, dobry strzał. To jest dobry strzał. No i ostatnia z makami. Bardzo dobry strzał, drodzy widzowie. No, grzechem byłoby nie powiedzieć, że już tego nie przegram. Ale wiem, że jeśli to powiem, to zaraz odwrócą się role, karty się odwrócą i mój przeciwnik wygra tą bitwę. Także wolałbym tutaj nie ryzykować, więc zobaczmy, co poleci z tych dwóch ostatnich skrzyni. Mamy Wanna Try, to jest naprawdę bardzo dobra skrzynia, którą uwielbiam. Leci do mojego przeciwnika skin za dwie dyszki. I ostatnia Opportunity, czy ona coś zmieni w tej bitwie? Nie zmieniła nic. To jest skrzynia, w której mamy 25% na jakiegoś innego skina niż ten właśnie Sandune. Także w tym momencie wygrywamy tą bitewkę. Jesteśmy na plus 4 dyszki, a co za tym idzie, ja sobie te itemy sprzedaję i robimy kolejną bitewkę.
Takie tańsze skrzynie na stronie to jest moja specjalność, więc w tym momencie 420 Greenie dodaję do naszej bitwy. Jest to skrzynia, która zawiera nawet White Lotusa, co prawda na bardzo niskich szansach na trafienie, ale zdarzało się niejednokrotnie nawet na streamach, czy to odcinkach także takich starszych dosyć, że takie skiny były trafiane. I już w pierwszym tutaj rozdaniu, w pierwszej skrzyni, trafiamy tego lepszego skina dostępnego właśnie do trafienia w tej skrzyni i mój przeciwnik również, nawet w lepszym stanie go dostał, nie, w stanie gorszym go dostał, ale jest droższy. Dziwne to jest, no tak jest ten skin wyceniany, tutaj na to nie mamy niestety wpływu, a może i to i lepiej. Także tutaj póki co wygrywamy, nie jest to jakaś mega znacząca przewaga, można zawsze tą przewagę stracić, więc chcielibyśmy tu jeszcze jakąś podbić tą przewagę jeszcze jednym dobrym skinem, chociażby właśnie tym kałaszkiem, który nam poleciał. Jeszcze jeden, bardzo dobrze, bardzo dobrze, pięknie nam poleciało. Trzy skrzynie 420 Green. Wiele osób nie dodaje tej skrzyni, ja tak zauważyłem ją właśnie teraz, jak tworzę tą bitwę, no kurczę pieczone, wiadomo, to jest 4%, mało osób dodaje tą skrzynię, ale spróbujmy, spróbujmy, nie bójmy się też takich skrzyniek, gdzie no możemy 4% mieć tylko, ale one też są fajne, one też są fajne, bo jak dadzą, to naprawdę te skiny są wyśmienite. Tutaj tylko widzieliśmy tego kałacha, ale reszta skinów również jest niesamowita właśnie w tej skrzyni 420. Ostatnia skrzynia Acze. Chyba tutaj się nic nie zmienia, chyba bitwę wygrywamy. Co za tym idzie, ze 100 zł mamy już w naszym balansie 450 zł, więc ja sobie te skiny sprzedaję. Oczywiście tobie rekomenduję, jeśli jakiś fajny profit zrobisz na stronie, to sobie skina wypłać do ekwipunku, nie ryzykuj tak jak ja. Ja natomiast dostarczam ci content, także sprzedaję te skiny. Tutaj mamy jeszcze meduzkę, więc na nią nie zwracaj uwagi, ona nie bierze udziału jakby w tym <clears throat> odcinku. A jedynie jest tutaj ozdobą mojego ekwipunku, która pozostała z ostatniego streama na kanale. Zresztą na streamy również Cię zapraszam. Miło będziesz tam widziany. Sprawdźmy sobie kolejną bitewkę. Już za tyle 450 zł, które otrzymaliśmy ze wszystkich dzisiaj bitew. Myślę, że byłoby nas stać na jakąś tańszą kosę. Więc już tak naprawdę challenge jest wykonany przeze mnie. Challenge jest zrealizowany pomyślnie. Również Tobie życzę takiego szczęścia. Mi się udało dzisiaj za pierwszym razem, ale nie zawsze to tak wygląda. I miej to na uwadze, że u Ciebie mogą być też inne skiny trafione niż u mnie. Może każda bitwa potoczyć się inaczej niż w moim przypadku. Miej tego świadomość. Dodam sobie też waterproofa, to jest taka mocna skrzynia. Swoją drogą kiedyś widzowi rzuciła waterproof tą AWP-kę, gdzie ona jest? Tą Containment Breach, dobrze kojarzę? Chyba tak, tylko tą lepszą za 400. Chyba tak, nie, myślę, że się nie pomyliłem. Pozdrawiam Cię Brzoza, pozdrawiam Cię Brzoza, mam nadzieję, że oglądasz film. No i sprawdźmy, Jurassiki na sam początek, skrzynia, w której łatwo jest zdobyć kosę, znaczy łatwo. Jest trafialna i też trafialne, bardzo dobre skiny nam lecą za 150 zł, za 100 zł dla bota. Kolejna skrzynia niestety skrywa w sobie tylko Dual Berety. Ocean Dream, Hyperbestia dla środkowego i w tym momencie wysuwa się na prowadzenie bot Jerry. Co za tym idzie, musimy coś trafić. Oni ciągle trafiają, oni ciągle dropią te lepsze skiny, więc musimy nadgonić. Skupienie? No, skupienie pomogło. Kolejna smart move. Oj, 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 oj. Dla wszystkich bardzo dobrze i wszystko zależy od waterproofa. Proszę, proszę. No niestety. Tym razem mi się nie udało uzyskać droższej jakiejś kostki, ale już za 450, które uzyskałem wcześniej, było mnie stać naprawdę na jakąś podstawową, fajną nawaję. Natomiast no, szkoda, szkoda, że tej bitwy nie udało się wygrać. No nie można mieć wszystkiego, bo Jerry tą bitewkę zwyciężył. Oczywiście przypominam Ci o najlepszym kodzie na stronie. Wpisz sobie kod Santiago, który da Ci 5% więcej przy każdym ewentualnym depozycie, do czego nie zachęcam. I oczywiście skrzynkę na start dostaniesz również Milspeka. Jeśli dzisiaj nie odbierałeś skrzynki codziennej, warto sobie kliknąć, bo za darmo możesz dodatkowego skina do swojego ekwipunku przygarnąć. Jak i również skrzynki za expa są dostępne, jeśli przekręciłeś już jakiś poziom na stronie i masz klucze, możesz otworzyć co 6 godzin taką fajną skrzynię, która skrywa w sobie dodatkowe darmowe nagrody. Ja Tobie serdecznie dziękuję za dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, że Ci się podobał. Jeśli dotrwałeś do końca, miło mi będzie, jeśli zostawisz komentarz o treści kapelusz, bo tutaj ten agent widzę, że ma kapelusz. W sumie wszyscy praktycznie mają oprócz tego kapelusz, także jeśli dotrwałeś do końca, napisz komentarz kapelusz, a będę wiedział, że interesują Cię odcinki z G4 Skinsa. Jeszcze raz wszystkiego dobrego Ci życzę w ten piękny dzień i do zobaczenia już niedługo. Trzymaj się, cześć!